Witajcie. Wszystkim nam znane jest klasyczne zastosowanie paska do jogi. Każdy, kto kiedykolwiek trafił na zajęcia, wie, że pasek należy do podstawowego wyposażenia każdej ze szkół. Pasek pozwala nam wejść do pozycji, nawet jeżeli nie jesteśmy jeszcze na tyle elastyczni, by wykonać daną pozycję w ogóle, czy żeby wykonać ją dobrze. Ja dziś natomiast pokażę Wam inne wykorzystanie i zastosowanie paska, takie na co dzień, niekoniecznie związane z jogą. Pasek możemy bowiem wykorzystać do zdejmowania napięcia z mięśnia kapturowego, a także do korygowania niewłaściwej postawy. Napięcie mięśnia kapturowego jest reakcją wykształconą ewolucyjnie w odpowiedzi na stres, na zagrożenie. Mamy tendencję wówczas do chowania głowy i napinania mięśnia kapturowego. Na co dzień źródłem takiego stresu jest przykładowo praca, stanie w korku i tego typu sytuacje, które powodują napięcie mięśnia kapturowego, a to z kolei przyczynia się do bólów głowy czy bólów kręgosłupa. Jak sobie z tym radzić? Bierzemy pasek i zakładamy go na wysokości łopatek, a następnie oba końce przerzucamy przez ramiona do tyłu. Upewniamy się, że pasek się nigdzie nie zawinął. Ważne jest, by umieścić pasek na mięśniu kapturowym, a następnie krzyżujemy pasek na plecach i chwytamy oba końce. I teraz tak ułożony pasek możemy ściągnąć w dół. Czujemy, że łopatki odsuwają się do tyłu, mięsień kapturowy zsuwa się w dół, rozluźnia się tym samym. Otwiera się nasza klatka piersiowa, dzięki czemu oddech jest głębszy i w tym momencie możemy już wykorzystać pasek do korygowania postawy. Pasek zawijamy, upewniając się, że jest on dosyć ciasno zawiązany z tyłu na plecach.
W ten sposób. I tak założone szelki możemy sobie nosić na co dzień, czy to chodząc po domu, czytając książkę, nawet prowadząc samochód, jeżeli ktoś ma taką pracę, czy jeżeli ktoś ma pracę przy biurku, a nie wstydzi się, no to może również to nosić yy, siedząc przy komputerze. Jak widzicie, yy, w ten sposób założone szelki yy, ograniczają moją możliwość czy yy, skłonność do garbienia się. Automatycznie yy, kręgosłup się prostuje, barki odchylają się do tyłu. Ja osobiście też bardzo dużo siedzę przy komputerze, nieraz odczuwam dyskomfort z tego powodu i tak założone szelki bardzo mi pomagają rozluźnić napięcie w barkach mięśnia kapturowego, napięcie karku. Także zachęcam Was do wykorzystania tej metody, tej dosyć prostej metody na co dzień. Wygląda to może dosyć komicznie, no ale czego nie robi się dla zdrowia. Zachęcam do oglądania kolejnych filmów i do zobaczenia.